Jest rok tysiąc dziewięćset czterdziesty piąty. Właśnie y, ucichły strzały najstraszniejszej wojny w historii. Europa leży w gruzach, ale no, oddycha z ulgą. Można by pomyśleć, że dla polskich żołnierzy, którzy przez sześć lat walczyli na wszystkich frontach, od Tobruku po Normandię, to jest moment triumfu. Ale dla nich, paradoksalnie, koniec wojny był początkiem, no, osobistej tragedii.
To jest jeden z najbardziej gorzkich paradoksów naszej historii, naprawdę. Walczyli o wolną Polskę, a kiedy wojna się wreszcie skończyła, okazało się, że tej wolnej Polski dla nich po prostu nie ma. W kraju władzę z nadania Stalina przejmowali komuniści. Powrót do domu oznaczał niepewność, a często, no cóż, aresztowania, prześladowania, nawet wyroki śmierci.
Czyli wybór między ojczyzną, która stała się wroga, a życiem na obczyźnie.
Dokładnie, w obcym świecie.
I właśnie losom tych, którzy wybrali ten obcy świat, przyjrzymy się dzisiaj. Zanurzymy się w historię polskiej emigracji po tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku. To jest opowieść o państwu bez terytorium, o generałach na zmywaku i o ludziach, którzy przez prawie pół wieku byli, można powiedzieć, strażnikami polskiej niepodległości. Dobrze, to spróbujmy to sobie jakoś zwizualizować. Mamy polskiego oficera, bohatera spod Monte Cassino, jest we Włoszech, w brytyjskim mundurze, dumny ze zwycięstwa. I nagle w czerwcu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku przychodzi informacja.
Mhm. Że Wielka Brytania i Stany Zjednoczone wycofują uznanie dla jego rządu w Londynie.
Co to dla niego w praktyce oznaczało?
To tak, jakby grunt usunął mu się spod nóg.
To było coś więcej niż szok dyplomatyczny. To była, wiesz, to była zdrada. Ci żołnierze nagle stali się armią bezpaństwową.
Bezpaństwową, tak. Ich rząd, który był dla nich jedyną legalną władzą, z dnia na dzień przestał istnieć w oczach świata. Legalnym rządem stał się ten komunistyczny w Warszawie. Polskie siły zbrojne na zachodzie, potężna armia, ponad dwieście tysięcy ludzi, dostały ultimatum.
Albo wracacie do komunistycznej Polski.
Albo musicie sobie radzić sami. I do tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku formację rozwiązano.
I większość nie wróciła, bali się i chyba słusznie.
Oczywiście, że słusznie.
Wybrali tułaczkę. Wielka Brytania, Stany, Kanada, Australia. To brzmi jak szansa na nowe życie, ale rzeczywistość była chyba daleka od snu o wolności, prawda?
To był dramat. Absolutny dramat. Mówimy tu o elicie intelektualnej narodu. Oficerach, inżynierach, lekarzach, prawnikach, ludziach, którzy w Polsce byliby na szczycie drabiny społecznej.
A w Anglii czy Kanadzie?
A tam ich dyplomy były nic nie warte. Nie znali języka, nie mieli znajomości. Ich jedynym kapitałem były ręce do pracy. I to każdej pracy.
I tu właśnie pojawiają się te legendarne, ale jak się okazuje, prawdziwe historie.
Dokładnie.
Mamy postać generała Stanisława Maczka, dowódcy legendarnej pierwszej dywizji pancernej, która wyzwalała miasta we Francji, Belgii i Holandii.
Bohater dwóch wojen.
Tak. A po demobilizacji pracował jako barman w hotelu w Edynburgu, żeby utrzymać rodzinę. I to nie był wyjątek. Inni generałowie pracowali jako robotnicy w fabrykach, oficerowie jako porcierze.
Niewyobrażalna degradacja.
Tak, to była cena, jaką płacili za to, że nie chcieli wrócić do kraju rządzonego przez Moskwę.
Mimo tego upokorzenia, tej całej walki o przetrwanie, oni się nie poddali. W Londynie wciąż funkcjonował polski rząd na uchodźstwie. I to jest dopiero fenomen. Państwo, które istnieje tylko na papierze, bez terytorium, bez armii, bez pieniędzy. Jak to w ogóle mogło działać? Kto płacił za utrzymanie tych wszystkich ministrów?
No właśnie. Na takim praktycznym poziomie to była struktura, powiedzmy, szkieletowa. Utrzymywała się z resztek przedwojennych aktywów państwa, ale przede wszystkim ze składek i darowizn Polonii z całego świata. Nie mieli armii, nie mieli realnej władzy, ale mieli coś znacznie ważniejszego.
Co takiego?
Legitymizm. Ciągłość prawną. Ich siłą była pieczęć prezydencka, ta sama, którą wywieziono z Polski we wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku.
Czyli fizyczny dowód.
Tak. Fizyczny dowód na to, że Rzeczpospolita nigdy legalnie nie skapitulowała, że władza w Warszawie jest nielegalna, narzucona siłą przez obce mocarstwo. Byli strażnikami tej idei.
Ich celem było przetrwać, doczekać wolnej Polski i przekazać te insygnia legalnie wybranemu następcy.
Właśnie, ich walutą nie były pieniądze, tylko symbol.
No a jak to w polskiej polityce, nawet na emigracji, w obliczu takiego zagrożenia nie obyło się bez wewnętrznych kłótni. Mam tu na myśli ten spór po śmierci prezydenta Raczkiewicza w tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku. Jego następca, August Zaleski, miał urzędować siedem lat, ale po prostu nie chciał oddać władzy.
I to pokazuje, jak śmiertelnie poważnie oni to wszystko traktowali. To nie była zabawa w rząd.
To była walka o zasady.
Dokładnie. Zaleski uważał, że trzymanie się litery przedwojennej konstytucji, tak jak on ją interpretował, jest absolutnym priorytetem. Z kolei jego przeciwnicy, na czele z generałem Andersem, twierdzili, że wiarygodność rządu zależy od przestrzegania zasad demokratycznych, jak kadencyjność.
Czyli to był spór o to, co jest ważniejsze, litera prawa czy duch demokracji.
No właśnie o to chodziło. I ten spór doprowadził do rozłamu na dwa ośrodki władzy, prezydenta Zaleskiego i tak zwaną Radę Trzech. To trwało aż do śmierci Zaleskiego w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim roku. Z zewnątrz mogło to wyglądać na jakąś małostkową kłótnię, ale oni naprawdę spierali się o duszę Polski, którą mieli nadzieję kiedyś odbudować.
No dobrze, ale Podczas gdy politycy w Londynie spierali się o konstytucyjną schedę, setki tysięcy Polaków rozrzuconych po świecie budowały swoje życie od zera. Emigracja to przecież nie tylko polityka.
Oczywiście, że nie. To, co działo się na poziomie społecznym, było być może nawet ważniejsze. Na całym świecie, od Chicago po Melbourne, powstawała taka Polska w miniaturze.
Budowano polskie kościoły, zakładano szkoły,
Polskie szkoły sobotnie, harcerstwo, kluby sportowe, zespoły ludowe. Chodziło o jedną fundamentalną rzecz. O zachowanie tożsamości.
żeby następne pokolenia.
Żeby dzieci, które rodziły się w Manchesterze czy Toronto, mówiły po polsku i czuły się Polakami. To było kluczowe.
To była mm, tytaniczna praca organizacyjna. I kulturalna też. Powstawały wydawnictwa, które drukowały książki Czesława Miłosza czy Witolda Gombrowicza, kiedy w kraju byli oni na czarnej liście.
Dokładnie. Powstały też instytucje skarbnice, jak Instytut Polski i Muzeum imię generała Sikorskiego w Londynie, które gromadziły pamiątki, dokumenty, dzieła sztuki. Wszystko to, co komuniści w Polsce chcieli wymazać z pamięci.
Takie arki przymierza.
O, to jest świetne określenie. Te miejsca były jak arki przymierza przechowujące esencję polskości na czas potopu.
Mówiliśmy o walce o przetrwanie, o walce o tożsamość, ale to była też walka polityczna, tylko prowadzona, powiedzmy, innymi środkami.
Tak, nie mogli już walczyć z karabinem w ręku.
Ale walczyli słowem, byli moralnym sumieniem narodu, które nie pozwalało światu zapomnieć o Polsce.
Idealnie to oddaje fragment wiersza nieznanego autora, który krążył wtedy wśród żołnierzy. On brzmi tak. Dopóki śmierć łupów nam nie pochyli, dopóki wolność żyje w koniach zgięta, będziemy się bili.
Duch walki w nich nie zgasł.
Nie, on tylko zmienił formę. Z walki zbrojnej w walkę o prawdę.
I reagowali błyskawicznie na to, co działo się w kraju, kiedy władze P R L, czyli Polskiej Rzeczypospolitej Ludowej, próbowały jeszcze mocniej przywiązać Polskę do Moskwy.
A konkretnie w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku, kiedy pojawił się projekt zmiany konstytucji, który miał wpisać do niej zapis o wiecznej, nienaruszalnej przyjaźni ze Związkiem Sowieckim i o kierowniczej roli partii
Co w praktyce oznaczało przypieczętowanie statusu Polski jako...
sowieckiego wasala.
Tak. To była próba ostatecznego zamknięcia tematu.
I tu emigracja znowu pokazała pazur. Z Londynu i Paryża natychmiast poszła kontra. Piętnastu najwybitniejszych intelektualistów i artystów emigracyjnych wystosowało głośny list piętnastu.
To był potężny moralny sprzeciw.
Głos z wolnego świata.
Tak, głos z wolnego świata, który przypominał, że istnieje inna Polska. Ten list, nagłośniony przez Radio Wolna Europa, dał ogromne wsparcie rodzącej się w kraju opozycji. Pokazał, że nie są sami.
I tak mijały lata, dekady. Pokolenie wojenne powoli odchodziło. Dla wielu pewnie wydawało się, że ta misja nigdy się nie skończy. Aż wreszcie, po ponad czterdziestu latach, stało się to, na co czekali. W osiemdziesiątym dziewiątym roku w Polsce runął komunizm.
To musiał być dla nich moment z jednej strony niewyobrażalnej satysfakcji, ale też pewnej pustki. Misja ich życia właśnie dobiegała końca. Rząd na uchodźstwie stanął przed swoim ostatnim zadaniem.
dwudziestego drugiego grudnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku, Warszawa. Na Zamek Królewski przylatuje z Londynu ostatni prezydent na uchodźstwie Ryszard Kaczorowski. To musiała być niezwykła chwila.
To była jedna z najważniejszych i najbardziej symbolicznych chwil w najnowszej historii Polski. W sali senatorskiej zamku Kaczorowski spotkał się z Lechem Wałęsą, który właśnie wygrał pierwsze w pełni wolne wybory prezydenckie.
I wtedy na oczach całego narodu
Odbyła się ta historyczna ceremonia.
Kaczorowski otworzył szkatułkę i przekazał Wałęsie insygnia władzy prezydenckiej drugiej Rzeczypospolitej. Te same, które we wrześniu trzydziestego dziewiątego roku potajemnie wywieziono z płonącej Warszawy. Powiedział wtedy, że emigracja przez te wszystkie lata strzegła suwerenności Rzeczypospolitej poza jej granicami.
Ten gest był czymś więcej niż tylko ceremonią. To było symboliczne domknięcie historii. To był komunikat dla Polski i dla świata. Odradzająca się wolna Trzecia Rzeczpospolita nie jest następczynią komunistycznego P R L u.
Jest bezpośrednią kontynuacją.
Niepodległej Polski sprzed tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku.
Tak.
Cały okres komunizmu został w ten sposób symbolicznie wymazany jako nielegalna, narzucona siłą okupacja. Misja strażników pieczęci została wypełniona.
Niesamowita historia. Spróbujmy zebrać te najważniejsze wątki. Gdyby trzeba było przygotować taką, wiesz, ściągawkę z tej naszej opowieści, co powinno się na niej znaleźć?
Myślę, że pięć punktów wystarczy, żeby uchwycić sedno. Po pierwsze, po drugiej wojnie światowej setki tysięcy Polaków, głównie żołnierzy walczących na Zachodzie, zdecydowało się nie wracać do ojczyzny, gdzie władzę przejęli komuniści. Wybrali trudny los emigrantów.
Okej, to jasne. Po drugie?
Po drugie, przez cały okres zimnej wojny w Londynie działał legalny rząd R P na uchodźstwie. Nie miał realnej władzy, ale był symbolem ciągłości niepodległego państwa polskiego.
Dobrze.
Po trzecie, emigracja tworzyła na całym świecie tętniące życiem polskie społeczności. Przez szkoły, kościoły, instytucje kulturalne dbała o zachowanie języka, kultury i tożsamości narodowej dla przyszłych pokoleń.
To też bardzo ważne.
Czwarty punkt.
Po czwarte, emigracja była ważnym głosem wolnej Polski w świecie. Protestowała przeciwko działaniom reżimu komunistycznego i wspierała moralnie opozycję w kraju.
I na koniec ten najważniejszy moment.
I wreszcie po piąte, w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku, gdy Polska odzyskała wolność, ostatni prezydent na uchodźstwie, Ryszard Kaczorowski, przekazał insygnia władzy Lechowi Wałęsie, symbolicznie kończąc tym samym prawie pięćdziesięcioletnią misję.
Ta historia strażników pieczęci jest naprawdę niezwykła. Przez pół wieku strzegli symboli państwa, które fizycznie, no, nie istniało na mapie wolnego świata. I to skłania do zastanowienia. Gdybyśmy dziś mieli zdefiniować, co jest taką naszą współczesną pieczęcią, najważniejszym symbolem naszej tożsamości, suwerenności, tego, kim jesteśmy, to co by to było? I czy bylibyśmy w stanie strzec tego z taką samą determinacją?